Cześć, jestem w kolejnym filmie. Dzisiaj sobie otworzymy trzy mega świnie właśnie na moich trzech kontach. Proszę, podskocz. Nie no, widzowie, mega montaż, mega się staram przy tym montażu. Na sam początek otwórzmy sobie mega świnię właśnie na moim drugim koncie. Tu niestety ona nie będzie pełna, ale na moim głównym koncie będzie pełniutka. Mega, mega fajnie. Widzowie, rozbijamy ją. Zobaczymy, może uda nam się wdropić coś fajnego. czterdzieści osiem blingu, ale mało. dwieście pięćdziesiąt golda i sto punktów mocy, siedem star dropów. Lepiej niż w sumie ostatnim razem. Po dwa żetonów, no to nic ciekawego, możemy to sobie spokojnie przeskipować. Dobra, kolejny star drop. Uwaga, nie no proszę oddaj, bo na ostatnim, e, ostatnim razem, ostatnim razem ogólnie wypadło mi same rzadkie, bardzo rzadkie star dropy, więc mega, mega słabo. Epic, dobra, już jest, yo, ej, te ulepszenie star dropów było mega. Dostaliśmy płaczącą emotkę do koletki i kolejny epicki. Spray do Otisa, szkoda, że to nie jest główne konto, bo jest on cudowny. Ten upgrade star dropów był tak O P, teraz dropimy kosmetyki właśnie z epickich, to jest mega fajne. Uwaga, punkty mocy, no to nic ciekawego w sumie, możemy dalej przeskipować. Okej, emotka do y, koletki nie jest jakaś dobra, ale wydaje mi się, że zawsze spoko. Z spraya się mega cieszę, bo w sumie zawsze to jest spray, <laughs> ale ja chyba na tym koncie nie mam nawet Otisa, więc troszeczkę słabo. I widzowie, ostatni star drop taki słaby. Ale widzowie, bardzo dobry drop, lepszy niż ostatnio. Przejdźmy na moje konto od zera do milionera. I widzowie, w ogóle, jak sami widzicie, wbijam parki, mam tysiąc czterysta już. Pamiętacie, jak miałem na odcinku sześćset? Mamy wydarzenie Mega Świnia do biegu końca i szybciutko sobie taką malutką mega świnkę otwórzmy na tym koncie czterdzieści osiem blingu. Ej, czy to jest ta sama mega świnia? Tak, total to samo. Bo jestem tu w tym samym klubie. Widzowie, rzadki. Robimy wielki opening. Proszę Państwa. Epic. No to spoczko w sumie, nie? Jo, Angry Shelly. <laughs> Dobra, fajna emoteczka, wydaje mi się, że będę używał, jeśli będę grał na tym koncie, bo na razie gram na pierwszym i drugim. Tylko, więc tak trochę ciekawie. No ale dobra, same rzadkie nam lecą. Jeden epic się pojawił, no mega, mega słabo. Teraz może coś wypaść? Dobra, epic, znowu drugi epic. Uwaga. sto blingu, jo, no to fajny dropik, bo bling akurat jest mega pożyteczny, więc bardzo się cieszę w sumie. sto blingu. <laughs> Fajnie. Utrzymamy sto pięćdziesiąt blingu i jaką emoteczkę. A więc widzowie, przyszedł, te, przyszedł ten legendarny moment na otworzenie mega świni na moim głównym koncie. Pełnej, pełnej mega świni, widzowie. Patrzcie na to, dziękuję wszystkim klanowiczom, że wy to wbijaliście. Ja w sumie też wam pomagałem i też wbijałem. Było fajnie. sto jeden blinku, spoczko w sumie. pięćset osiem golda, okej. dwieście jeden punktów mocy, okej. Też dwadzieścia startupów. Piękny, to jest taki piękny widok, widzowie. To będziemy otwierać pięć minut, to mega świnia. Może zrobić się ciekawie. <laughs> Punkty mocy na dowolnego zadymiarza. Nie mogę. Widzowie, te rzadkie, bardzo rzadkie nie za bardzo mi będą pasować, jak będziemy je otwierać ogólnie, nie? Bo... Proszę, nie, no rzadki. Nie, jak na tym koncie nic nie wyleci, to ja nie mogę, nie? To jest jakieś inne wtedy. Epic od razu. Trzy szanse na ulepszenie, uwaga. Nie no, nie poszło nawet na mityka. Szkoda, dwieście golda. Też nie ma żadnych kosmetyków, widzowie. Ja poluję na kosmetyki, bo kosmetyki są mega, mega dobre, według mnie. Lepiej dostać kosmetyki niż, nie wiem, tysiąc golda. Tak szczerze, ja tak myślę. Może wy możecie myśleć inaczej. Chyba że do Byrona emotka to co innego. O, z rzadkiego nawyk. Ciekawe w sumie. Spray do R T! Co jest? R T jest mega przeze mnie używanym zadymiarzem. Będę go wbijał za chwilkę. Proszę, podskocz, podskocz, podskocz. Dobra, jest! Mamy legendę. Nie, no proszę, coś fajnego. Star Power, to jest chyba najgorszy drop aktualnie z legendy. Wow. Będę wbijał R T, więc fajnie, ale Star Powerek, Daria. Raczej mam ten lepszy. Ustawiony trzydzieści kredytów! Dobra, widzowie, może dzisiaj wydropimy więcej kredytów. Fajnie było. Jest rzadkie ekonomityczne. Jo, dobra. Oddaj. Dobra, zielona emotka to taka lepsza, widzowie. Do Doge'a klaszczącego. Doge'em za dużo nie gram, ale na pewno będę go wbijał na dwudziesty rank. A więc trochę nim pogram, więc wydaje mi się, że całkiem spoczko. I no ogólnie z emotki się cieszy, bo to są zawsze jakieś kosmetyki. Spray do Charlie! Let's go! Nie, to jest najlepszy drop. Ja Charlie teraz tak nawalam. Wydaje mi się, że dwudziesty piąty rank wyleci. I taki spray. Wow. Mega, mega fajne. Uff, dobra, osiem starodropów jeszcze. To jest takie piękne, widzowie. To mega się... trzydzieści kredytów! Już mam sześćdziesiąt, widzowie, w dzisiejszym odcinku. Tak jest. Proszę. Coraz więcej tego powinno być. I czy to jest jakiś bóg? sto dwadzieścia kredytów już mamy. Nie, dziewięćdziesiąt. Sorry, przepraszam, pomyliła się w liczeniu. Najgorzej jest dropić na przykład takie punkty mocy. Fajne, epickie. Dobra, dawajcie. No oczywiście, no, smutne, widzowie. Ale i tak kosmetyków najwięcej mi chyba wyleciało na tym głównym godzie, więc mega, mega fajnie. Bardzo się cieszę. I jeszcze liczę na jakiegoś skromnego epika z kosmetykiem. Nic, dobra. Ale widzowie, odblokowaliśmy w tym spray do R T. Ogólnie dziewięćdziesiąt kredytów, Star Power do Daryla, emotkę do Doge'a oraz spray do Charlie, z którego jestem naprawdę zadowolony. To było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Drogi widzowie, zostaw lajka, suba, no i co, siema, następnego.